Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing nagród, nagrody za udział w turnieju w, o, wiedział o, o ruchu drogowym, gdzie zająłem pierwsze miejsce. No to ja zazwyczaj w, w turniejach o ruchu drogowym zajmowałem pierwsze miejsce. Nie wiem dlaczego, ale po prostu jestem normalnie mistrzem w tym. Mogę iść na drogówkę madaty wpierdzielić. <laughs> Pozdro dla kumatych. No. A tak to poza tym naprawdę byłem w szoku, że zająłem pierwsze miejsce. Co było dla mnie no. Jak nie wiem, na zawodach yy, z piłki nożnej, co wam chyba nie mówiłem. No, to był turniej piłki nożnej, gdzie też zdobyłem złoty medal, zająłem pierwsze miejsce. To świętowanie było takie, że na drugi dzień nic nie pamiętam. <laughs> No. E, to jest e, zająłem e, pierwsze miejsce wiedział o ruchu drogowym. I to wszystko w ostatnim roku, kiedy ja służę. No, po prostu w ostatnim roku to ja chyba rozwalam system. No, yy, może jeszcze wam nagram kolejny odcinek, jak, jak to z szkoły idzie, że czasem nie mam czasu pójść do szkoły, ale dobra. Bierzemy się, mianowicie, może wam pokażę pierwszy dyplom, a na końcu, yy, jak to się mówi, yy, wisienki na, na torcie, czyli to, co już dostałem najbardziej. Powiem wam, że nagrody były takie, że zawsze za, za udział w ruchu drogowym to były nagrody elektroniczne, czyli pendrive'y, nie wiem, no wiecie, elektroniki, na pewno nie telefony, bo telefonu to im trochę, no, ale żeby nie, nie było, że ja wam w babuku robię. No. No, żeby nie było, że ja was w babuku robię. No i co dostałem? Oto do, do tego kompletu. Tak.
Dostałem zeszyt, to praktycznie nie będzie mi potrzebny, no chyba że będę... O, jest jakiś owockę. To praktycznie mi nie będzie potrzebne, no chyba że do rysowania to tak bardzo, bo kiedyś tylko za dzieciaka rysowałem, no już teraz jak się nudzę, to tam jakiś, jak to mój romantyk środowisko ponarysuje, ale tak to za bardzo rysować to nie, no chyba że coś za-, zapisać jakieś daty pamiętliwe, żeby nie zapomnieć czy coś, no to tylko do tego będzie służył. A tak to no, co tam dalej? Termos, no taki termos. Pokrywka mi tylko się nie podoba, różowa. No, mogło być inna, ale dobra, damy jakoś z tym radę. Co tam jest? Dostałem dwa takie, dwa takie o, odblaski. No. I zwinięte takie, ktoś pomyślał, co to za taśma? No to nie taśma, to odblaski. No. Widzisz, proszę niższe koszty paliwa. No. Oszczędność potrzebny. Dobra. Co tam, co tam jeszcze? Smycz. Co ja mam tych smyczy chyba aż trzy albo cztery. No i kieszonkowy kodeks rowerowy. No. Tu są, jakby kogoś interesowało. Takie coś. Znaki. Te znaki. No wiecie, każdy kodeks są wyprzedzalnie jakieś. O, proszę, i swoje znaki. Wszystko było taki, w takim worku. Powiedzmy mini plecak. Co mi chyba przyda, bo ten plecak mi się rwie. No. I jest taka wisienka na tortu, co wam nie pokazałem. Mianowicie dostałem o, podkładkę pod mysz, ale nie to. I bezprzewodową Bezprzewodową klawiaturę. A tymi przyciskami jakby gamingowe wychodzi na to. Gamingowa. Nawet myszkę bezprzewodową. Czarno-czerwono, co mi bardzo, bardzo się podoba. Taki kompleks, taki set. Nice. No, jeden kolega mówi, a po co, yy, a po co ten yy, ci klawiatura? Stuknij się w łeb, do, do komputera podłączę, mam laptop, to podłączę do kompa, nie muszę na, y, ten, y, przy komputerze z tego zrobię głosu nawet będę siedział i sobie tylko. No, także cóż. To byłoby na tyle. Powiem, że nagrody naprawdę fajowe. A szczególnie elektroniczne. Te pierdoły to jak pierdoły, to, to co tam. Ale klawiatura i myszka, cały ten zestaw bezprzewodowy to no. Także cóż. Jeśli wam filmik się spodobał, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie, dzwoneczek. No i komentarz mile widziany, możecie nawet udostępniać ten filmik dalej. Trzymajcie się ciepło. Nara.